Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Święta już za 2 tygodnie, więc myślę, że pora wprowadzić tutaj trochę takiej świątecznej atmosfery, a wprowadzę tę atmosferę za sprawą świątecznego książkowego tagu. Odpowiem na 8 bardzo świątecznych książkowych pytań i będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli również na te pytania odpowiecie. To nie jest tag mojego autorstwa, to jest tag, który po BookTubie krąży już od jakiegoś czasu. Link do filmu, z którego skorzystałam, żeby przekopiować pytania, znajdziecie w opisie pod filmem, a teraz myślę, że nie ma co przedłużać, tylko zabieram się za odpowiadania na te jakże świąteczne pytania. Kategoria pierwsza, mrugające światełka, twoja najpiękniejsza książka. Jeżeli spodziewacie się tutaj książki starszej, no to obawiam się, że trochę Was rozczaruję, dlatego że za najpiękniejszą książkę tutaj w moich zbiorach uważam tę. Dlatego, że ona budzi mój zachwyt za każdym razem, kiedy ją otwieram. To jest książka wydana w języku angielskim w takiej serii pop-up. Wydawnictwo widzę Little Simon. Opowieść tutaj zaadaptowana, napisana, opracowana przez Franka Bauma, a za szatę graficzną odpowiada Robert Sabuda. Ta seria Pop-Up to jest cała seria książeczek wydawanych właśnie w takim formacie i wydawanych, już Wam pokazuję w jaki sposób, w taki, że jeżeli je otworzę, to tutaj zadzieje się naprawdę sporo i to w przeróżnych miejscach takiej opowieści. To jest oczywiście Czarnoksiężnik z Krainy Oz, czyli taka otwierana książeczka, robiąca no naprawdę niesamowite wrażenie i dlatego to jest książka, którą uznaję chyba za najpiękniejszą w moich zbiorach, za najpiękniejszą książkę w mojej domowej biblioteczce. Nie tak dawno temu przeglądałam sobie inne książki właśnie z tej serii Pop-Up i doszłam do wniosku, że ten Czarnoksiężnik z Krainy Oz jest książką najpiękniejszą. Tutaj oczywiście widzicie teraz szmaragdowy gród. Co kieszoneczka, tam jakiś otwierany fragment. Dochodzimy powoli do mojej ulubionej strony, czyli do strony, na której pojawi się taki wielki, unoszący się w powietrzu Balon. No powiedzcie mi, czy ta seria nie robi wrażenia? Pamiętam, jeszcze lata temu zobaczyłam ją na anglojęzycznym BookTubie i już wtedy się w niej zakochałam. Jeżeli szukalibyście pomysłu na prezent taki wykonany wewnątrz z dużą dbałością, jeżeli szukacie pomysłu na prezent dla kogoś, kto już potrafi obchodzić się z książkami, a cieszą go różne właśnie takie piękności, no to seria Pop-Up jest serią, którą zdecydowanie Wam polecam. Najbardziej polecam Czarnoksiężnika z Krainy Oz, więc to jest ta najpiękniejsza książka w mojej biblioteczce. Kolejna kategoria jest kategorią bardzo, bardzo ciekawą. Idealna choinka. Czy zapłaciłabyś więcej za piękniejsze wydanie książki? No oczywiście, że tak. Myślę, że jeżeli śledzicie ten kanał od jakiegoś dłuższego czasu, jeżeli oglądacie moje czwartkowe filmy, czyli filmy z cyklu literacki, nie literacki, filmy z cyklu Z Targu Staroci, to na pewno wiecie, że zwracam dość dużą uwagę na wydania książek, czyli na to, jakie wydawnictwo wydało książkę, w którym roku, kto zajmował się przygotowaniem, zaprojektowaniem okładki, może jakimiś ilustracjami. To są takie rzeczy, które są dla mnie bardzo ważne, dlatego że oczywiście jestem w stanie zapłacić więcej za jakieś inne, szczególnie ważne dla mnie wydanie. Wydanie piękniejsze. Doskonałym przykładem tego, że jestem w stanie zapłacić więcej za piękniejsze wydanie, są Chłopi. Chłopi Reymonta. Zwykle korzystałam tutaj z Chłopów Reymonta w wydaniu wydawnictwa Resovia z 90 roku, dlatego że odpowiadała mi właśnie ta szata graficzna. Tutaj w tym wydaniu mamy ozdoby graficzne Kamińskiego, ozdoby, które od zawsze mnie urzekały, a ponieważ ostatnio odkryłam, że są to ozdoby, które po raz pierwszy pojawiły się w takim wydaniu Chłopów przygotowanym przez wydawnictwo Gebethner i Wolff, jeszcze oczywiście w czasach przedwojennych, no to w ten sposób w moje ręce trafiło wydanie ładniejsze i to ładniejsze nie tyle ze względu na oprawę, ile ze względu na wnętrze, bo jest to wydanie z 20 ilustracjami barwnymi Apoloniusza Kędzierskiego i 95 ozdobami graficznymi pana Kamińskiego. Przygotował Państwowy Instytut Wydawniczy, bo to jest wydanie wzorowane właśnie na tym wydaniu Gebethnera i Wolfa. Więc tak, jestem w stanie zapłacić więcej za odpowiadające mi piękne wydanie jakiejś książki. Marzy mi się, nadal marzy mi się to wydanie Chłopów przygotowane nakładem Gebethnera i Wolfa, ale mam wrażenie, że jeszcze na jego zakup w moim przypadku nie nadszedł czas. Póki co będę zachwycała się tym wydaniem. To jest wydanie Z 1990 roku, z tym, że 32, więc jak widzicie, to jest też wydanie, które cieszy się wciąż dość sporą popularnością. Kategoria trzecia. Ulepić bałwana. Zbuduj drzewko z książek. Kolor lub tematyka, motyw przewodni. Stwierdziłam, że zbuduję taką mini choinkę z książek, które planuję przeczytać w grudniu tego roku, a tak się składa, że są to książki o takiej tematyce bardzo świątecznej, bardzo bożonarodzeniowej. Proszę bardzo, oto jest ten stosik, stosik czterech książek. Przyjmijmy, że to jest choineczka. Na początek pozycja, którą obecnie czytam, pozycja, którą też zaczęłam czytać wiosną tego roku, bo tytuł jest taki: O ziemiańskim świętowaniu, tradycje świąt Bożego Narodzenia i Wielkiej Nocy. Tomasz Adam Pruszak. Wiosną tego roku, w tym sezonie wielkanocnym, przeczytałam część dotyczącą świąt wiosennych, a teraz nadchodzi czas na tradycję świąt Bożego Narodzenia właśnie w przypadku ziemiaństwa. Sporo ilustracji, sporo innych smaczków i sporo zapachów i smaków, dlatego że przenosimy się w czasie do tego świata między powstaniem styczniowym a wybuchem II wojny światowej, więc przenosimy się do świata, którego już nie ma, do świata, który już odszedł i przyglądamy się, jak wtedy przystrajano choinkę, jak przygotowywano się do świąt, jak wyglądały przygotowania do samej kolacji wigilijnej i co na tym stole podczas kolacji wigilijnej się znajdowało. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, to bardzo Wam tę książkę polecam. Część wielkanocną w 100%, a część bożonarodzeniową to tak w 100% nie będę się wypowiadała, dlatego że jestem w trakcie czytania. Kolejna pozycja, która czeka u mnie na przeczytanie w grudniu tego roku, to jest pozycja przygotowana przez wydawnictwo Replika. Nie ma w języku polskim starszego wydania tej pozycji. Tłumaczyła Ewa Ratajczyk. Tajemna strona świąt. Linda Redish albo Linda Radish. To jest pozycja wydana w serii Wierzenia i Zwyczaje. Oczywiście, kiedy zobaczyłam na okładce tego Krampusa, no to stwierdziłam, że nie mogłabym tej książki nie przeczytać i nie mogłabym tej książki zwyczajnie nie mieć. Krampus, wigilijne duchy, groźne elfy. Jeszcze nie tak dawno te i wiele innych przerażających postaci charakteryzowały okres świąt Bożego Narodzenia.
Przesiąknięta historią i baśniowym klimatem tajemna strona świąt ukazuje je od tej mniej znanej, ciemnej i niepokojącej strony. Można tu spotkać tajemnicze zjawy, wiedźmy, potwory, słowem odkryć cały bestiariusz czarodziejskich stworzeń. Ta napisana ze swadą niezwykła książka porywa na upiorną przejażdżkę saniami pośród srebrzystych jodeł zimowego lasu i do lodowych komnat królowej śniegu. Tajemna strona świąt przybliża również dawne zwyczaje świąteczne, a także prezentuje nietypowe spojrzenie na postać świętego Mikołaja. Linda Redish, wszechstronna pisarka z wykształceniem artystycznym, interesuje się praktycznymi aspektami prehistorii, historii i religii. Instruktorka rzemiosła zawodowego prowadzi zajęcia z wyrobu świec i mioteł. Zobaczymy, dam Wam na pewno znać, jak te pozycje oceniam i czy otrzymam od tej książki to, czego od niej oczekuję. Kolejna pozycja to będzie pozycja, którą będę podczytywała pewnie też w ciągu następnego roku. Ewa Ferenc-Szydełkowa, Rok kościelny, a polskie tradycje. I to jest pozycja przede wszystkim, która zwróciła moją uwagę za sprawą spisu treści. Już teraz muszę sobie nadrobić wstęp, rozdział świętego Andrzeja, rozdział świętej Barbary i rozdział świętego Mikołaja, a już wkrótce doczytam sobie rozdział świętej Łucji. Więc na pewno teraz pokazuję Wam ten spis treści i na pewno widzicie, że za sprawą tej książki można prześledzić takie ludowe obchody, polskie tradycje w ciągu całego roku. Na pewno też widzicie tutaj ilustrację. To ilustrację wykonała pani Maria Dolna i to są takie ilustracje, które przypominają mi to malarstwo ludowe, takie malarstwo może troszkę prostsze, a jednak też przyciągające uwagę. Księgarnia Świętego Wojciecha, Poznań, 88 rok. No i na koniec tej kategorii taka pozycja, która wpadła w moje ręce jesienią tego roku na jednym z targów staroci. Jadwiga Komorowska, Świąteczne zwyczaje domowe w wielkim mieście. I istotny jest też podtytuł, jak widzicie, sama pozycja jest pozycją dość solidną. Studium na przykładzie Warszawy. Ciekawe rozdziały, bo mamy też zwyczaje domowe, a współczesne przemiany rodziny w przemysłowo-miejskim otoczeniu. Współczesna rodzina polska, rodzina warszawska, charakterystyka rodzin badanych, role pokoleniowe oraz rola mężczyzny i kobiety w świątecznej kulturze rodziny, uczestnictwo rodzinno-społeczne, zasięg zwyczajów, a później część druga, opisy domowego świętowania w Warszawie w latach 1974-78. Więc to może być naprawdę ciekawa taka świąteczna Pozycja. Nie wiem, czy całą uda mi się przeczytać w grudniu, ale na pewno gdzieś właśnie w tym sezonie zimowym chciałabym ją przeczytać. Jeżeli nie zdążę tego zrobić, jeżeli nie będę już czuła tego świątecznego klimatu, no to pewnie będzie musiała poczekać aż do kolejnego roku. Kategoria czwarta, Ogień skwierczący w kominku, czyli książka, przy której jest ciepło i przytulnie. Doszłam do wniosku, że ja nie czytuję książek, w których jest ciepło i przytulnie. Raczej jest tam sporo cierpienia, łez i sporo niedoli ludzkiej, no ale widać, takie książki lubię. Ale wiecie, jaka książka kojarzy mi się z pozycją, która jest ciepła, która jest przytulna? Też jest to dość pogmatwane skojarzenie. Tajemniczy Ogród. Tą książką jest Tajemniczy Ogród, dlatego że zawsze wyobrażam sobie ten dom, który poznajemy, ten tajemniczy, ogromny dom, który poznajemy na kartach tej książki, taką próbującą odkryć jego sekrety dziewczynkę, ponurą brytyjską pogodę, a gdzieś tam w oddali za oknami wrzosowisko. Jeżeli czytam o tym wietrze wiejącym na wrzosowisku i o tych grubych murach tego domu, no to jakoś robi mi się ciepło i dlatego to była pierwsza książka, która wpadła mi do głowy, kiedy pomyślałam o takiej kategorii przywołującej na myśl książki przytulne, ciepłe. Naprawdę nic innego przytulnego i ciepłego nie potrafiłam sobie przypomnieć. Wpadło mi do głowy też wprawdzie wesele Jagny i Boryny, ale w trakcie wesela Kuba odrąbywał sobie nogę, więc to też nie było przytulne i przyjemne. No więc tak, pozostańmy może przy tym tajemniczym ogrodzie. Kto wie, jeżeli coś innego mi się przypomni, dam znać w komentarzu pod tym filmem. Kategoria piąta, podkolanówki. Najdłuższa książka, jaką przeczytałaś. Powiem Wam, że nie lubię podkolanówek, za to uwielbiam świąteczne skarpety. Pokazuję Wam je tutaj, dlatego że zwykle w moich filmach moich skarpet nie widać, ale tym razem możecie zerknąć. To jest tym razem taka świąteczna skarpeta z pieskiem i kotkiem gdzieś tam na dachu. Najdłuższa książka, jaką przeczytałam. Pomyślałam, że nie będę cofała się do jakichś odległych lat, tylko sprawdzę, która z książek przeczytanych w tym 2023 roku była książką najdłuższą. Nie musiałam długo się nad tym zastanawiać, dlatego że jest to pozycja, którą przeczytałam w listopadzie właśnie tego 2023 roku. Ziemia obiecana. Ziemia obiecana Reymonta. Tutaj trzymam obok siebie od razu dwa tomy i to jest zdecydowanie taka najgrubsza książka, którą przeczytałam w tym roku. Raczej unikam takich szczególnie grubych książek, dlatego że boję się, że pozostawię je na rzecz czegoś innego w trakcie czytania. Albo jeżeli jest to wydanie dwu- czy trzytomowe, to również boję się, że zacznę czytać, przeczytam pierwszy tom, a później zajmę się czymś innym i przeczytanie całej opowieści zajmie mi bardzo, bardzo dużo czasu.
Czy jestem zadowolona z lektury Ziemi Obiecanej? No o tym mówiłam już w podsumowaniu czytelniczym, podsumowaniu listopada, ale powtórzę raz jeszcze tutaj, że jestem bardzo zadowolona, choć nie sądzę, żeby ta Ziemia Obiecana pojawiła się w filmie, w którym pojawią się najlepsze przeczytane przeze mnie książki 2023 roku. A dlaczego się nie pojawi? Z bardzo prostego powodu. Ja wolę książki, których akcja toczy się na wsi. I byłam zachwycona tą spostrzegawczością Reymonta, opisami łodzi przygotowanymi przez Reymonta, bo to są opisy, które robią wrażenie, ale miałam gdzieś tam z tyłu głowy taką świadomość, że to nie jest to. Kategoria szósta. Brzydkie swetry. Najbrzydsza książka, jaką posiadasz. Nie lubię określenia brzydkie swetry świąteczne, chociaż myślę, że wszyscy wiemy, o jakie swetry chodzi. Chociażby o mniej więcej takie. Ja mam tutaj taki, jak to się mówi, brzydki sweter świąteczny w choinkę. On jeszcze świeci, ale tego może nie będę Wam teraz pokazywała. Ale najbrzydsza książka, jaką posiadasz. Nie do końca lubię tak myśleć o książkach, ale wiecie, jak to jest z tymi okładkami. Czasami okładki bywają koszmarne. Ivana Trump, Kochać raz jeszcze. To jest taka książka, która zawsze pojawia się w moich tagach, gdy pojawia się pytanie o książkę, która nie grzeszy pięknością. No tutaj przeraża mnie ten błysk, ten róż i jednocześnie ta pani na okładce. Właściwie chyba bardziej jej makijaż i ten tytuł Świat romansu. No mówi się tak, żeby nie oceniać książki po okładce, ale ja jednak jestem wzrokowcem i jeżeli mam do wyboru spokojniejsze wydanie i takie wydanie krzykliwe, to wybiorę to wydanie spokojniejsze. Wolę książki opakowane nieco prościej. Kategoria siódma, Śnieżyca. Książka z zimowym umiejscowieniem lub książka, przy której miałaś ciary. Wybrałam książkę z zimowym umiejscowieniem, czyli książkę opowieść, której akcja toczy się właśnie zimą i jednocześnie opowieść, przy której czytaniu miałam ciary. Opowieść, która mną, no chyba mogę tak powiedzieć, wstrząsnęła i opowieść, o której do tej pory bardzo dużo myślę. Trzymam tutaj trzy opowiadania Władysława Reymonta, zamieszczone w takim zbiorze Suka. Nie będzie tutaj mowy o tytułowej Suce, choć to też jest opowiadanie, na które zwracam Waszą uwagę, ale tym, na które chciałabym dzisiaj zwrócić Waszą uwagę, jest opowiadanie Tomek Baran. Opowiadanie, w którym śledzimy losy mężczyzny, który zostaje sam z kilkorgiem dzieci i musi mierzyć się z wszelkimi trudnościami tak naprawdę, jakie tylko jesteśmy sobie w stanie na dawnej wsi wyobrazić. Czyli bardzo sroga zima, opuszczenie przez pracodawcę, problemy ze znalezieniem kolejnej pracy, często też taki może nie brak wsparcia ze strony innych osób ze wsi, ale brak śmiałości, żeby o taką pomoc poprosić. Przerażający też los tych dzieci, które są dziećmi Tomka Barana. Jedna z bardziej wstrząsających opowieści, jakie w ostatnim czasie przeczytałam. Tomek, tobie z oczów coś złego patrzy, szepnęła, dotykając jego ramienia. A co by jak nie bieda, bo to babka nie wiedzą? Słyszałam coś, ale ludzie różnie gadają, że nie wiadomo kiej wiara, a kiej para. Dymisję mi dali, szepnął chłop smutnie. Bez co? I w głosie jej zadźwięczało ogromne współczucie. Bez co? Bo trzeba było dawać dozorcy. To gąski pod jesień, to masła na zapusty, prosiaka i jajków na Wielkanoc, to kuraków na świątki. A ja nie nosiłem. Jak drugie. Skąd wziąłbym? Dzieciom nie było co dać jeść. Kobieta mi się z biedy zmarnowała, krowa padła też nie przez dobrość, kartofle wiecie, jakie były łoni. Mniej wykopałem niż wsadziłem. Darłem się prawie i ani żonie, ani niczemu nie poradziłem. Harowałem na służbie i w domu, i w dzień, i w nocy, a biedy nie zmogłem. Dozorca ciągle pomstował na mnie, co mu miał dać? Pod żebro może, bo sam z dziećmi nie mieliśmy co na ząb położyć. Tragiczna, dramatyczna sytuacja Tomka Barana. Jak ta historia się rozwinie, to już musicie sprawdzić sami, ale naprawdę bardzo polecam. No i na podstawie tej powieści widzicie, że te moje wcześniejsze słowa o tym, że rzadko czytam przytulne, miłe opowieści, są słowami prawdziwymi. Ten film, jak pewnie zauważyliście, jest filmem luźniejszym, więc dotarliśmy już do ósmej, ostatniej kategorii. W domu na święta. Pytanie do osób, które czytają książki więcej niż raz. No czasami mi się zdarza. Czy masz książkę, której czytanie jest jak powrót do domu? Takim powrotem do domu jest dla mnie zawsze lektura książek, które pamiętam z czasów mojego dzieciństwa. Dokładnie tych wydań, które pamiętam z czasów mojego dzieciństwa. Jedną z tych książek, które przygotowałam na dzisiaj, są Szelmostwa Lisa Witalisa Jana Brzechwy w takim oto wydaniu. To jest wydanie, w którym ilustrację przygotowała Izabela Kowalska-Wieczorek, a samą książkę wydało wydawnictwo Glob w 1989 roku. To jest wydanie drugie w tej edycji. I uwielbiałam tę książkę właśnie ze względu na ilustrację, szczególnie na tę ostatnią ilustrację, w której widzimy Lisa Witalisa już niestety bez pięknego ogonka. Kolejna taka książka, która jest Takim bardzo komfortowym dla mnie powrotem do przeszłości, powrotem do domu jest taka związana tasiemką książeczka Na Wyspach Bergamutach. Również Jan Brzechwa. Widzę, że w dzieciństwie miałam jakąś słabość do opowieści Jana Brzechwy. Też za każdym razem, kiedy otwieram tę książkę, przenoszę się w czasie i jest to bardzo miła podróż. I żeby tak były trzy książeczki, wybrałam jeszcze Moje bajki, które pojawiły się w takim filmie z ulubionymi książkami mojego dzieciństwa. Ilustrowała Jane King. Tutaj jest Czerwony Kapturek, Śpiąca Królewna, Królewna Śnieżka, Kot w butach. Ilustracje niezwykle mi odpowiadają i przywołują bardzo miłe wspomnienia. Tak jak wspominałam na początku tego filmu, będzie mi bardzo miło, jeżeli zdecydujecie się odpowiedzieć na te pytania, czy może raczej odpowiedzieć na te kategorie, bo zawsze takie komentarze czytam ze szczególną ciekawością, jakkolwiek wszystkie czytam z ciekawością. Zachęcam Was do śledzenia mnie w moich mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie. Na Instagramie każdego dnia od 1 grudnia do 24 dnia grudnia pojawiają się takie posty, w których proponuję Wam do przeczytania jakieś starsze, świąteczne, wigilijne opowieści Reymonta, Prusa, Dostojewskiego. Ostatnio pojawił się na przykład Józef Ignacy Kraszewski, bo jednak znalazłam pewien świąteczny wątek w jednej z jego książek. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w filmie czwartkowym, 30. odcinku z cyklu Z Targu Staroci.